Dziś chciałem Wam opowiedzieć o rękawicach. Jest okres jesienno-zimowy. Chce się latać, no ale jest zimno. Opowiem Wam o tym, co ja używam. To są moje drugie rękawice. Poprzednie miałem 4 lata, ale niestety tu jest taki element grzewczy przez wszystkie palce. Poprzednich na skutek upadku musiałem przerwać i po prostu przestała grzać jedna rękawica, musiałem kupić drugie. Poprzednie miałem czarne, były bardziej odporne na brud, te niestety latając napędowo już się trochę wybrudziły, ponieważ w tych rękawicach latam wiosną, jesienią, niekiedy latem, gdy jest chłodniej. Spokojnie można założyć. Są dobrze dopasowane, cienkie, nie krępują ruchów, a jednocześnie pozwalają, nie są śliskie takie, pozwalają złapać skrzydło, rozłożyć linki, taśmy. Nie ma z tym żadnego kłopotu. Żeby grzały, trzeba włożyć taką baterię w odpowiednie miejsce. Tutaj taka jest kieszonka. Bateria po całkowitym naładowaniu przy najwyższym zakresie powinna spokojnie wystarczyć na 2 do 3 godzin. To jest jedna, drugą też uzbroję od razu. To jest taka kieszonka, się wkłada i w tych rękawicach w okresie zimowym spokojnie do -5 można latać. Sterówkę, taśmy włącza się naciskając na przycisk, świeci na czerwono, wszystkie diody, bateria jest naładowana. Lecąc można spokojnie widzieć, jaki jest poziom naładowania. Są trzy zakresy. To jest najwyższy, grzeje najmocniej.
To jest drugi zakres. Tutaj powinny być 3 do 4 godzin użycia i przy najmniejszym zielonym zakresie do 6 godzin powinny ogrzewać, dawać ciepło. Tu wzdłuż palca jest ten cały element grzewczy i spokojnie łapki w górę i to działa, grzeje. Gdy przychodzą większe mrozy, powyżej 5, 5, 10 stopni, zakładam na wierzch skórzane rękawice, bo jednak te są trochę wiatro przepuszczalne i szybciej się wystudzają. To jest firma Polednik, skórkowe, ze ściągaczem. Spokojnie te sobie można założyć, bardzo lekko wchodzą. Nie krępują ruchów, spokojnie można złapać za taśmy, pociągnąć, sterówki też dobrze leżą. Skrzydło również idzie dobrze rozłożyć, nie są śliskie, nie ślizga się na taśmach, na linkach i spokojnie przy nawet minus 10 startuję i mogę latać pół godziny przy dużym mrozie, za czym poczuję chłód w palcach. Potem włączamy i już się robi ciepło. Można następne 2-3 godziny polatać. Więcej się nie da, bo przetestowane, marzną uszy, nos, broda i człowiek cały jest za chłodno po prostu. Zresztą 3 godziny to na zbiorniku to spokojnie można wylatać. I na takim sprzęcie już będzie chyba piąta zima, jak latam. Te kupiłem w zeszłym roku rękawice. I zdaję egzamin. Również kolega tutaj z Lęborka, Leszek, też lata na takich. Także to wszystko z mojej strony. Każdy wybiera to, co chce. A ten zestaw ja mam sprawdzony i na pewno bym nie zamieniał na nic innego. Dziękuję za uwagę.